Siema, z tej strony Crypto Misiek, a oto wasz Daily News. O upadku giełdy kryptowalut F T X stało się głośno na początku listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Były plany ratowania wówczas trzeciej co do wielkości tego typu instytucji na świecie, ale Binance ostatecznie się na to nie zdecydował. Dwa dni później pojawiły się informacje od klientów, którzy chcieli wycofać swoje środki, ale te zniknęły. Upadek F T X stał się wówczas faktem. Kryptogiełda F T X rok temu była wyceniana na trzydzieści dwa miliardy dolarów. Wedle szacunków w kasie spółki w chwili upadku miało brakować aż ośmiu miliardów dolarów. Szacuje się, że poszkodowanych może być milion klientów, a amerykański rząd określił upadek F T X jako spektakularne oszustwo. Jak jednak poinformowali niedawno prawnicy, udało się odnaleźć ponad połowę tej sumy, pięciu miliardów dolarów. Zlokalizowaliśmy ponad pięć miliardów dolarów w gotówce, płynnych kryptowalutach i płynnych inwestycyjnych papierach wartościowych, powiedział cytowany przez B B C Andy Dietderich, prawnik F T X, w rozmowie z amerykańskim sędzią upadłościowym Johnem Dorseyem w Delaware. Dietderich dodał, że odzyskane fundusze nie obejmują aktywów przejętych przez Komisję Papierów Wartościowych Bahamów, gdzie F T X miała swoją siedzibę i gdzie mieszkał Bankman-Fried w momencie jego aresztowania. Z końcem grudnia Bankman-Fried został zwolniony z aresztu za rekordową kaucją w wysokości dwustu pięćdziesięciu milionów dolarów pod warunkiem, że nie opuści domu swoich rodziców w Kalifornii. Były prezes F T X ciągle nie przyznaje się do zarzutów, że oszukiwał inwestorów. Przypomnijmy, że prokuratura federalna Południowego Dystryktu Nowego Jorku zarzuca Bankmanowi Friedowi, że używał pieniędzy klientów, by pokryć długi i wydatki należącego do niego funduszu inwestycyjnego Alameda Research. Znany jako S B F trzydzieści, Latek, do niedawna jeden z najmłodszych miliarderów, z majątkiem wycenianym na dwadzieścia sześć miliardów dolarów, jest również oskarżony o zmowę w celu złamania przepisów finansowania kampanii wyborczych. Miał on wpłacać pieniądze na kampanie wyborcze polityków obydwu partii za pomocą tak zwanych słupów, a także z kont korporacyjnych, co jest zabronione. Natomiast osobne pozwy przeciwko byłemu prezesowi F T X ogłosiły również Komisja Papierów Wartościowych i Giełd, oskarżająca go o defraudację wobec inwestorów, a także Commodity Futures Trading Commission, regulator rynku kontraktów futures. Według S E C Bankman-Fried od samego początku używał pieniędzy klientów, by wspierać swój fundusz, kupować nieruchomości, finansując własne inwestycje i sponsorując kampanie wyborcze. S B F był jednym z największych donatorów kampanii wyborczych demokratów, podczas gdy współkierujący F T X Ryan Salame wpłacał pieniądze na kampanię republikanów. To już wszystko na dziś, zapraszamy do zasubskrybowania naszego kanału i zostawienia lajka, aby być na bieżąco. Sprawdzajcie też naszego Twitcha oraz TikToka. Do zobaczenia.